In the dream, I wanna call you, wanna call you, wanna call you. In the dream, I face from you, face from you, you, face from you.
Hej kochani, witam Was gorąco w moim kolejnym filmie. Dzisiaj zaprezentuję Wam ten makijaż. Jest to makijaż stworzony na walentynki. Słuchajcie, myślę, że makijaż jest bardzo fajną propozycją. Oprócz tego mojego makijażu zapraszam Was również na filmy dziewczyn. Kanały będziecie mieć na dole, pod filmikiem, linki do tych kanałów, które również stworzyły te makijaże. Po prostu stworzyłyśmy sobie taką współpracę, każda z dziewczyn stworzyła swój makijaż walentynkowy. Makijaże naprawdę wyszły fantastycznie, także mam nadzieję, że również sobie tam zerkniecie na te kanały, a ja zapraszam na film. Więc kochani, tak, twarz już mam przygotowaną, nałożyłam sobie krem BB z Misshy. Na to oczywiście, a jeszcze wcześniej korektor z Eveline, ten 2 w 1 korektor rozświetlająco kryjący Art Scenic. Następnie puder z My Secret. Brwi wypełniłam kredką z Essence 04 Blonde oraz żelem Brow Artist Plumper z L'Oreala w kolorze Light Medium, tak. No i tak kochani, i teraz będę wykonywać makijaż oka. Słuchajcie, będę używała cieni z paletki nowej Urban Decay Gwen Stefani. Także myślę, że coś fajnego tymi cieniami tutaj wykombinuję. Więc tak, na początek sobie nakładam na całą powiekę tutaj taki cień, który się nazywa Skimp. On jest taki jaśniutki dość. To będzie makijaż dość prosty, który nie wymaga aż takiego, wiecie, szybkiego, znaczy długiego poświęcenia, ponieważ wiadomo, walentynki chcemy jak najdłużej czasu spędzić z naszymi ukochanymi. Także tak, na całą powiekę nałożyłam ten cień. Następnie wydaje mi się, że nałożę sobie tutaj taki kolorek, który się nazywa Baby. On jest taki jakby troszkę brązowo, różowo, złoty, tak się troszkę mieni. Nałożę go na powiekę ruchomą. To jest taki bardzo delikatny kolor.
Przepraszam za te moje miny, ale... Słuchajcie, chciałam to nagrać w świetle dziennym, ale no niestety nie dało rady. Cały czas są deszcze, tragiczna pogoda, więc no niestety muszę makijaż kręcić w takim sztucznym świetle, co nie bardzo mi odpowiada, no ale trudno. Jakoś muszę to przeżyć, Wy też musicie. Słuchajcie, i tak nałożyłam sobie ten cień. Następnie kolorkiem Danger, nie Danger, przepraszam, Stark, czyli takim tutaj, jaśniejszym brązem. Już sobie wsadziłam właśnie pazura do cienia, ale dobra. Tym jaśniejszym brązem będę robiła załamanie. Następnie kolorem Anaheim, czyli takim już bardzo, znaczy bardzo, no troszkę bardziej brązowym od tamtego, ciemniejszym bym powiedziała nawet, poprawiam sobie to załamanie, tylko troszkę tak jakby poniżej tego, co wcześniej robiłam. Czyli tak jakby troszkę pod łukiem tym tutaj takim brwiowym, który mamy. Tak jak mówię, to będzie prosty makijaż, nic skomplikowanego, bo no wiadomo, to są walentynki, więc nie możemy spędzać czasu przed lustrem nie wiadomo ile. Słuchajcie, teraz kredką 02 Hot Chocolate z Essence narysuję sobie tutaj, zagęszczę sobie linię rzęs. To jest taki brązowy kolor. Powiem Wam, że te kredki z Essence są bardzo fajne, bo one są takie mięciutkie i bardzo fajnie się nimi podkreśla oko. Nie ma problemów z nimi. Tak podkreśloną linię rzęs sobie teraz rozetrę pędzelkiem.
Troszkę tą kredką jeszcze tutaj sobie zaznaczę dolną powiekę. Tak do 2/3. Rozetrę sobie, przepraszam, to też pędzelkiem. I tą samą kredką maluję sobie linię wodną. Nie wiem, czy to będzie widać. Ok, kochani. I teraz tak myślę, co by jeszcze tutaj zrobić, żeby to oko tak fajnie dość wyglądało. Więc myślę, że sobie jeszcze użyję takiego bardzo fajnego pigmentu. Jest to pigment z Kobo w kolorze 505 Seashell. On naprawdę jest po prostu cudowny. Ten kolor jest fantastyczny. Ja sobie użyję go oczywiście tylko w kąciku, bo jakoś tak na całość to będzie za dużo. To jest taki pigment, który się mieni na różowo, zielono. Bardzo ładny kolor, naprawdę. Powiem Wam, że ostatnio tych pigmentów nie można za bardzo dostać. Nie wiem, co się dzieje właśnie z nimi, z tymi pigmentami. Chyba że, no nie wiem, u mnie w naturze jest tak kiepsko. Patrzcie, jak on pięknie się mieni. Nie wiem, czy to zauważycie, ale naprawdę jest piękny ten pigment. Ja go już dawno kupiłam, gdzieś chyba, nie wiem, z 2 lata temu, ale pigmenty mają dość dużą żywotność, dość długą, więc bez problemu można je stosować. Oj, przepraszam, to lusterko mnie tak denerwuje dzisiaj. Także myślę, że taki fajny akcent tutaj będzie naprawdę fajny. I kochani, tak, ja zrobię drugie oko, zrobię sobie rzęsy i zaraz do Was wracam z resztą makijażu. I tak, kochani, tak to wyszło po zrobieniu tych dwóch oczu. Myślę, że makijaż jest naprawdę fajny. Teraz sobie wykonturuję twarz. Będę używała do tego tria z Wibo. Więc tak, najpierw sobie nałożę bronzer.
Powiem Wam, że ta paletka z Wibo jest naprawdę świetna. Te kolory po prostu idealnie się blendują. Ja zrobię recenzję na temat tej paletki, także będziecie mogli w niedługim czasie sobie zobaczyć. Tam wszystko powiem co i jak na temat tej paletki, bo już ją jakiś dłuższy czas stosuję, także mogę już coś o niej powiedzieć. Przybrązawiam sobie także troszkę tutaj czoło. Teraz róż, również z tej samej paletki. Róż jest też naprawdę piękny, taki rose gold. Bardzo mi się podoba ten róż. I delikatnie rozświetlacz też. I słuchajcie, no tak jak podejrzewałam albo nie podejrzewałam, rozładował mi się po prostu aparat standard. Więc tak, policzki i oczywiście robiłam cały makijaż, tak, do aparatu, który nie nagrywał, więc to jest standard. I słuchajcie, tak, policzki sobie wykończyłam tym trio z Wibo, czyli bronzer, róż i rozświetlacz. Natomiast na usta sobie nałożyłam takie duo Lip Liner z Essence w kolorze 15 Honeyberry oraz błyszczyk Fleur de Force w kolorze 050 Stary Stary Night. Uznałam, że taki kolor ust będzie bardzo fajnie pasował, bo to są walentynki, trzeba tutaj podkreślić te kolory czerwieni, te kolory, no może nie dokładnie tak czerwieni, ale takie soczyste, prawda, żeby coś się jednak wyróżniało. Poza tym przy tak neutralnym oku, jaki tutaj mam, myślę, że ten kolor się po prostu prezentuje świetnie. Także tak, kochani, zaprezentuję Wam teraz ten makijaż troszeczkę bliżej, żebyście widziały. I tak, kochani, to już wszystko. Dzięki bardzo za uwagę. Zapraszam Was na moje kolejne filmy. Trzymajcie się gorąco. Na dole oczywiście linki dziewczyn do makijażu, znaczy linki dziewczyn, które robiły również ten makijaż na walentynki, także zachęcam Was gorąco do obejrzenia sobie po prostu tych filmów, bo makijaże są naprawdę ciekawe. No i tyle. Trzymajcie się gorąco, moi kochani. Zapraszam na moje kolejne filmy. Buziaki. Pa!